Teraz więc przeznaczymy ten czas na świadectwa. Marcin poprowadzi tą część.
Zaprosimy na początek Ireneusza, tak? Z Dęblina, dobrze myślę, tak? Na 3-minutowe świadectwo.
Witajcie kochani. No, chciałbym wam powiedzieć wiele rzeczy, ale będę musiał się streszczać, bo nie mogę nadużywać, no, że tak powiem, dobroci Jurka. Może nie będzie to składnie powiedziane, ale myślę, że pewne rzeczy dotrą do właściwych osób. W maju tego roku byłem tutaj po raz pierwszy, bo czułem, jak ja to mówię, takie wypychanie Ducha Świętego, żeby przyjechać tutaj na konferencję. Po raz pierwszy dowiedziałem się o tej konferencji tuż przed nią i nie miałem pieniędzy, ale właśnie dla Boga to nie jest problem. Pieniądze się znalazły. Ktoś po prostu dał mi pieniądze. Doznałem tutaj uwolnienia. Myślę, że wielu osób nie wie, jak wiele osób w Kościele potrzebuje uwolnienia i jak potężne są zranienia i właśnie zniewolenia. W sumie wygoniono ze mnie tutaj i później w Kielcach, jeszcze gdzieś w międzyczasie przez telefon co najmniej kilkanaście demonów. I poczułem się lepiej. I teraz powiem wam takie króciutkie świadectwo w tym świadectwie. Jak wracałem, to już nie kląłem kierowcy, tylko błogosławiłem w maju. I jak samochód mi się popsuł w środku Łodzi, no to wpadłem w lekką panikę i nie wiedziałem, co mam robić. Dzwonić do Jurka, dzwonić do pastora Pławskiego, do mojego syna, do kogokolwiek, szukać elektryka. Samochód nie chciał odpalać, rozrusznik kręcił. Ale myślę, że Duch Święty powiedział mi taki werset. Za wszystko dziękujcie. No więc tak powiedziałem sobie, właściwie Bogu, Ojcze, ja nie wiem, o co w tym wszystkim chodzi, ale ponieważ jest taka wola, ja dziękuję Ci za to, że ten samochód się zepsuł. Niech to będzie dla Twojej chwały. No i przyszła mi taka myśl, no teraz pozostało mi tylko odpalić ten samochód. A wcześniej sprawdziłem wszystkie przewody, paliwo było, rozrusznik kręcił. No więc tak na wszelki wypadek dotknąłem jeszcze jakiegoś przewodu, żeby dodać sobie animuszu, przewodu elektrycznego. Klapnąłem klapą, jak to mówię, no i tarach, samochód odpalił. Odpalił i jeździ do dzisiaj. Ja nie wiem, o co w tym wszystkim chodziło, ale zrobiłem to, co mówi Boże Słowo. Podziękowałem Bogu za to, że on się zepsuł i poprosiłem, żeby to było dla Jego chwały. I dzisiaj mogę złożyć na przykład krótkie świadectwo z tego, że, bo ja wierzę, że to Bóg zadziałał. Nie było powodu, nic się nie stało, żeby ten samochód nie palił i żeby później zapalił. Przecież ja nic nie zrobiłem. Ale nie to jest najważniejsze, to jest może taki miły akcent tego wszystkiego, co Bóg czyni w moim życiu. Najważniejsze może jest to, że właśnie Bóg pragnie dawać nam dobre rzeczy, pragnie nas uwalniać i pragnie Pragnie doprowadzić nas do takiego stanu w naszym życiu, do takiej pozycji, że będziemy przyjmować dobre rzeczy od Niego i będziemy mogli składać świadectwo, będziemy mogli się radować i będziemy z tego, co otrzymaliśmy od Boga, udzielać innym. I to jest właśnie cudowne, że Bóg ma mnóstwo dobrych rzeczy dla nas. I chciałbym was zachęcić, otwierajcie swoje serca na Boże działanie. Nie ograniczajcie Boga, bo ja to wielokrotnie robiłem. Dzięki. Amen.
Teraz serdecznie zapraszam siostrę Ewę z Płocka, tak? Dobrze myślę. Myślę, że też świadectwo będzie pełne dobre do zbudowania się.
Dzień dobry. Tak jak już Marcin mnie przedstawił, w tej chwili mieszkam w Płocku i chciałam Wam powiedzieć o cudzie, który Bóg dokonał w moim życiu. W 2010 roku po badaniu mamograficznym okazało się, że mam dwa guzy. Jeden na węzłach chłonnych, drugi w piersi. Zrobiono mi szczegółowe badania. Okazało się, że jest to rak złośliwy trzeciego stopnia, a więc najwyższego w tej trzystopniowej skali. W tym momencie jeszcze to tak naprawdę dla mnie nic nie znaczyło. Mieszkałam wtedy we Wrocławiu i zdecydowałam się, że pójdę na taką prywatną wizytę do ordynatora kliniki onkologicznej w Warszawie w Hirschfelda. Poszłam do niego z tymi wynikami, on popatrzył na to i mówi do mnie, no wie pani, usuniemy pani pierś, usuniemy węzły chłonne, damy pani chemię, potem zrobimy radioterapię, a potem zobaczymy. I wiecie, ja poczułam tak, jakby mi ktoś uderzył mnie w głowę. Wyszłam i ziemia zaczęła po prostu <laughs> usuwać mi się spod nóg. Zaczęłam wołać do Boga i po prostu zadawać Mu pytania. Boże, dlaczego mnie to spotkało? Byłam już 20 parę lat osobą wierzącą. Przyszłam do domu, byłam sama, usiadłam i zaczęłam wołać do Boga. I wtedy Bóg naprawdę przyszedł w taki niesamowity sposób do mnie. Zaczął do mnie przemawiać, ale to wiecie, to było coś takiego, jakby ktoś z magnetofonu puścił mi kazanie całe. I Bóg zaczął do mnie mówić, chcę, żebyś mi zaufała. Chcę, żebyś nie szukała pomocy u egipskich lekarzy, ale mnie uczyniła swoim lekarzem. Dlatego, że dzisiaj Kościół tak naprawdę pokłada większą swoją ufność w tych lekarzach Egiptu niż we mnie.
A ja chcę, żebyś Ty całkowicie zdała się jakby w moje ręce. Więc sobie pomyślałam, dobrze, Panie Boże, skoro mówisz do mnie, że mam Ci zaufać, po prostu będę Ci ufała i nie poddam się całemu temu leczeniu, o którym mówił ten lekarz. No i tak wszystko było na początku w porządku, ale w 2011 roku w kwietniu choroba właściwie powaliła mnie. Stałam się właściwie osobą zupełnie leżącą, rośliną. Nie byłam w stanie łykać, mogłam tylko napoje, dlatego że straszliwie spuchłam. Nie byłam w stanie ruszyć ręką, nogą, nic, przewrócić się zupełnie. Wymagałam całkowitej opieki. Do tego doszły straszliwe bóle, więc zaczęto mi podawać morfinę. Okazało się, że ta morfina, wiecie, na bardzo krótko działała i to naprawdę niewiele mi pomagało, więc wtedy opiekował się mną mój brat, no ale nie był w stanie, dlatego że wymagałam właściwie całodobowej takiej opieki. No i wtedy bardzo Kościół Zielonoświątkowy z Wrocławia się zaangażował. Wiecie, ludzie zaczęli przychodzić na dyżury i mieć takie nocne dyżury przy mnie, żeby po prostu mnie przewracać, bo wtedy wydawało mi się, że jest mi trochę lżej, że ten ból jest trochę mniejszy, nie? No ale potem dalej było tak, że okazało się, że mój brat musi iść na operację i w sierpniu wylądowałam w hospicjum, dlatego że stan właściwie był już beznadziejny. Ja myślę, że lekarze myśleli, że to właściwie już jest mój koniec. No i w tym hospicjum, powiem wam, byłam 1,5 roku, ale Bóg tam zaczął taki powolny proces uzdrawiania mnie. Na początku to właściwie zaczęło się od tego, że musiałam nauczyć się znów na nowo siadać, potem robić, wiecie, pojedyncze jakieś takie kroki i tak krok po kroku właściwie Bóg zaczął mnie tam podnosić. Też w całej Polsce bardzo dużo ludzi modliło się o mnie, o to, żeby Bóg uczynił właśnie ten cud. I w marcu tego roku lekarze z hospicjum stwierdzili, że mój stan już na tyle się poprawił, że można mnie z tego hospicjum wypisać. I wypisano mnie do domu, ale mój stan jeszcze był kiepski, bym powiedziała. W ogóle miałam problemy z wchodzeniem po schodach, ze schodzeniem. Byłam bardzo słaba. Wszystko sprawiało mi właściwie problem, więc wtedy też zobaczyłam, jak wiele w naszym życiu naprawdę zależy od Boga, że to, że naprawdę możemy normalnie się poruszać, normalnie funkcjonować, to jest łaska od Pana. Bardzo mocno to do mnie zaczęło docierać, dlatego że naprawdę każdy krok, który robiłam, to musiałam się modlić: Boże, trzymaj mnie. Boże, po prostu prowadź mnie w tym, bo po prostu nie mam sił, bo moje mięśnie właściwie zanikły, więc naprawdę to wszystko było problematyczne.
I ten proces uzdrowienia na tyle zaczął szybko postępować, że właściwie w lipcu już było na tyle fajnie, że ja miałam tu mieszkanie w Płocku i chciałam je w ogóle sprzedać i kupić sobie we Wrocławiu. Ale Bóg całkowicie zamknął drzwi, wiecie. Mnóstwo ludzi przychodziło i mówili, fajne mieszkanie w ogóle, ale nikt nie kupował. No to ja zaczęłam się zastanawiać, mówię, Boże, chyba coś do mnie mówisz w takim razie, bo wiem, że jak ty coś otwierasz, to po prostu jest otwarte, ale z kolei jak ty zamkniesz, to nikt tego nie otworzy. I wtedy dotarło do mnie, że Bóg do mnie mówi, masz wrócić do Płocka. I kiedy ta informacja do mnie dotarła, ja mówię, okej, Boże, skoro mówisz, że mam wracać do Płocka, to ja wrócę. I wiecie, kiedy pomyślałam o tym moim powrocie do Płocka, to właściwie to było jak już jazda ze zjeżdżalni po prostu. Ja w bardzo krótkim okresie czasu tam się spakowałam po prostu, przyjechałam do Płocka i powiem tak, w Płocku ten proces uzdrowienia to już w ogóle bardzo szybko zaczął następować. Ja po prostu właściwie z dnia na dzień byłam osobą coraz bardziej sprawną, coraz lepiej chodzącą, coraz lepiej sobie radzącą z wszystkimi rzeczami. I dzisiaj, jak widzicie, chodzę normalnie już właściwie. Mam jeszcze tam stan zapalny mięśni i tak dalej, ale mówię, jest naprawdę coraz lepiej i właśnie przez to świadectwo chciałam wam powiedzieć, że Bóg jest dobry, że On jest naszym lekarzem i że naprawdę powinniśmy być Mu wdzięczni za to, że możemy normalnie funkcjonować, normalnie żyć. Wiecie, że wszystko, co mamy, to mamy od Niego i naprawdę z Jego łaski. Dziękuję.
Fascynujące jest, że Pan Bóg działa w tych wielkich rzeczach, w tym zaopatrzeniu na krawędzi, w tych sytuacjach takich bez wyjścia, ale też działa w praktyczny sposób. I tak samo jak świadectwo poprzednie było o tym, jak Pan Bóg troszczy się też w każdych najmniejszych szczegółach. Kiedyś w Zielonej Górze było prowadzone nawet takie spotkania, które się nazywało Praktyczna Wiara. Jednym z inicjatorów tego spotkania był Przemek, w tej chwili z Warszawy, Wrocławia, ciągle zielonogórzanin. Zapraszam teraz na krótkie świadectwo.
Dzień dobry, tak jak Marcin mówił, na imię Przemek, teraz mieszkam we Wrocławiu. Chciałem powiedzieć, nawiązać do świadectwa, czy do tego, co mówiła Ela o ojcach i synach. I dorastałem w domu, gdzie z tatą mieliśmy takie kiepskie relacje. Tata był, pracował, utrzymywał dom, ale nigdy go nie było tak blisko, nie? I z tego bardzo dużo gdzieś tam braków wyniknęło. I w momencie, kiedy wyjechałem na studia do Wrocławia, to jednego dnia po prostu cała relacja, jaką do tej pory mieliśmy, była, mimo tego, że w ogóle była wątła, w pewnym momencie runęła przez jedno bezsensowne zdanie. I w tym momencie tata zamknął się, obraził i nie było w ogóle rozmowy.
I tak ciągnęło się to kilka miesięcy. I stanąłem przed Bogiem i mówię, ja już nie mam na to siły. I wiesz co, i szczerze mówiąc nie chcę już o to walczyć. Już dosyć. I potem moja narzeczona odebrała od Pana Boga zupełnie niezależnie. Mieliśmy taki czas oddzielenia wtedy, poznawaliśmy się, zaczynaliśmy razem się spotykać. I ja nie mówiłem jej o tym. I ona usłyszała od Pana Boga, że ma się modlić o moich rodziców, głównie o mojego tatę. I w tym czasie, kiedy mieliśmy taki post, nie rozmawialiśmy ze sobą, nie było tego kontaktu, ja pojechałem do Zielonej Góry i spędziłem najdziwniejszy chyba czas w domu po prostu w ogóle. Zaczęliśmy rozmawiać normalnie, nie było żadnej kłótni i to był pierwszy taki przełom. I ten proces tak się kręci, kręci, kręci i wczoraj po prostu rewelacyjna wiadomość. Wczoraj tata miał urodziny. Moja mama napisała dzień wcześniej, że prawdopodobnie będzie miał wyłączony telefon, to zadzwoń do mnie. No i zadzwoniliśmy wczoraj, idąc do Carrefoura na obiad. No i zaśpiewaliśmy mu 100 lat. I on po prostu był taki zadowolony, taka radość, taka radość w jego głosie. Ja tego naprawdę nie miałem okazji słyszeć kiedyś. I podziękował, mówi, no rewelacja, nie? To przyjeżdżajcie jak najszybciej. I potem jeszcze rozmawiałem z moją mamą i pytam, jak tam, jak on to odebrał? Mówi, że był strasznie zadowolony i że czekał na telefon ode mnie. I kiedyś nie do pomyślenia, a dzisiaj no rewelacja. Modlimy się z Asią o mojego tatę i widzimy niesamowitą zmianę. I mama też, to ważne, mama też zauważyła zmianę. Mówi, po prostu on jest jakiś inny, coś się w nim zmienia. Także chwała Bogu za zmianę.
Ja znam Przemka na tyle długo, że mogę potwierdzić, że faktycznie jego ojciec jest osobą, która niechętnie może wykonuje jakieś ruchy gdzieś tam w kierunku, tak, emocji, okazywania jakiejkolwiek emocji. Dobrze. Mamy tutaj sporą grupę ludzi z Białegostoku i za chwilę chciałbym poprosić siostrę Monikę, która jest reprezentantką tamtego kościoła, tak? Jest też zaangażowana w uwielbienie, jest naszą przyjaciółką obozową, tak? Proszę.
No ja właśnie tak z innej beczki zupełnie powiem, może tak nawet zaskoczę niektórych. Miałam bardzo ciężki czas ostatnio. Praktycznie przez miesiąc chorowałam. Myślę, że ta choroba też trochę była wymówką, bo dużo złych rzeczy się zadziało w kwestii grzechów, nieposłuszeństwa. Ale zacznę od tego, że po obozie, kiedy rozstawaliśmy się i dosyć długo w tym roku byłam na obozie, prawie miesiąc czasu, miałam taką wielką tęsknotę za obecnością właśnie was wszystkich i od razu postanowiłam, że koniecznie muszę w listopadzie przyjechać do Kutna, żeby skrócić ten czas oczekiwania na obóz. I nawet w szkole proponowali mi, żebym zajęła się organizacją uroczystości na 11 listopada i bałam się, że to może być związane z tym, że będę musiała być 11 listopada na uroczystościach lokalnych, bo zazwyczaj tak jest. Więc postarałam się to jakoś odkręcić, udało się wszystko, tak.
No ale potem zaczął właśnie się taki dosyć trudny czas w moim życiu. Przede wszystkim związany też właśnie z chorobami. Nie, nic poważnego, jakieś takie grypowe stany, bóle gardła, ledwo mówiłam, więc praktycznie całe weekendy spędzałam na tym, żeby jakoś się doprowadzić do stanu, żebym mogła pracować, a pracuję w szkole, więc też pracuję głosem. Więc praktycznie mało, mało byłam w kościele. Nie miałam za bardzo siły się modlić. Były to tylko jakieś takie momenty gdzieś tam, że tak powiem, małe światła. I w tym ostatnim czasie, przez jakiś ostatni tydzień, naprawdę jakieś takie wielkie pragnienie znowu się odezwało, żeby być tutaj. Ale myślę sobie, jeszcze tydzień temu byłam w łóżku, nawet nie dałam rady pojechać do swoich rodziców, żeby spędzić z nimi te 3 dni, chociaż to też wcześniej planowałam i myślę sobie, no gdzież w życiu, no taka długa podróż i tutaj 3 dni, jeszcze spanie na ziemi i w ogóle myślę, no po prostu nie da rady. Ale jakoś tak się zdarzyło, że Bóg jakoś tak podniósł mnie. Ja nawet o to nie prosiłam, jakoś nie miałam siły się nawet za bardzo modlić. Ale w tym całym czasie takiej, powiedzmy sobie, trochę ciemności, można to nawet nazwać, dostawałam niesamowite takie przebłyski światła, ja to tak sobie teraz nazywam metaforycznie. I to były na przykład takie momenty, w których Bóg zaczął do mnie mówić przez słowo. Ja nawet nie czytałam Biblii, specjalnie się tam nie modliłam długo i tak dalej, ale gdzieś te rzeczy, które gdzieś tam już Bóg we mnie wcześniej zasiał, zaczął się odzywać. I <clears throat> zaczęłam mieć takie naprawdę fajne Boże myśli związane z konferencją i takie 3 rzeczy chcę powiedzieć, może nawet więcej. Przypomniało mi się słowo na przykład z Hebrajczyków, tak, że wtedy, kiedy jesteśmy wśród wielkiego obłoku świadków, a tak was traktuję, tak jako ludzi Bożych i ludzi, którzy przynoszą dużo radości też do mojego życia, zachęcenia. I tak jak jest napisane, że mając obok siebie wielki obłok świadków, zrzucamy ciężary, zrzucamy grzech i dalej biegniemy za Jezusem. I miałam jedną taką myśl. Druga myśl była związana z tym, jak Saul był wśród obozu proroków, wtedy, kiedy jakby to namaszczenie na niego zstąpiło i też tak czułam, że kiedy tu przyjadę, to po prostu też jakby wejdę w ten Boży, że tak powiem, nurt tej Bożej rzeki, o której też jest napisane w Ezechiela. I co ciekawe, chodziła za mną przez cały tydzień jedna z pieśni i po prostu byłam prawie na 100% pewna, że ona będzie na uwielbieniu jako jedna z pierwszych pieśni. I tak faktycznie się wczoraj stało. I to była pieśń, której ja za bardzo nie lubiłam nigdy. Ale myślę, że <laughs> też to jakby dało mi do myślenia. I to była pieśń, to jest poselstwo krzyża. I jeszcze w powiązaniu z wczorajszą usługą, <clears throat> kiedy Ania Chojnacka wyszła i jedna taka myśl najbardziej mi zapadła właśnie w pamięć, kiedy mówiła o tym, że właśnie bardzo często jesteśmy postrzegani jako tacy superhero, bo właśnie tak jak Marcin mnie przedstawił, tak, Monika tutaj usługuje, tak, w uwielbieniu, na obozach z nami jest i tak dalej, ale często ludzie nie wiedzą, co się dzieje wtedy, kiedy jesteśmy sami w domu i tylko Bóg wtedy nas widzi, tak, więc Bóg jakby też widzi nasze słabości i jakby to zostało jakby odkryte też przez Anię Chojnacką, że często właśnie No nawet zakładamy to czasem maski, tak? Albo mamy dobry czas, a możemy mieć też gorszy, tak? W każdym razie potem jakby odpowiedzią na to jakby takie obnażenie tego była usługa pastora Stepanowa. I naprawdę to był strzał w dziesiątkę dla mnie osobiście. Takie właśnie przyjęcie usprawiedliwienia i takiego nowego początku i tego, że po prostu można się z tego otrząsnąć. I szczerze powiem, że myślałam, że, znaczy wiedziałam, że coś tutaj Bóg dla mnie ma. Bardziej przyjechałam może bardziej też dla relacji, chociaż wiedziałam, że jakby wśród Bożych ludzi wiadomo, że się będą działy Boże rzeczy, ale sama jakby wasza obecność i to, że mogę się z wami przywitać, uśmiechnąć, naprawdę dla mnie to był taki zastrzyk niesamowity, więc chcę wam za to podziękować. I też chcę na tym miejscu podziękować Bogu, że tak niesamowicie po prostu w jeden dzień zabrał to po prostu wszystko, z czym przyjechałam, z czym się zmagałam i nie sądziłam, że już dzisiejszego dnia będę mogła wyjść i powiedzieć, że po prostu czułam, że ja mam tutaj być i jakkolwiek Bóg dał mi siłę i mogłam przyjechać, także chwała Bogu.
Wspaniałe są szczególnie świadectwa z naszego serca, które prosto płyną i możemy też posłuchać, że nie jesteśmy też sami w podobnych problemach. Myślę, że nie bez powodu to się nazywa jesienne doładowanie, żebyśmy mogli doładować ewentualnie nawet tą Bożą energię na dalszy czas. I jeszcze oprócz Moniki przyjechała tu inna reprezentantka z Podlasia, Elżbieta, zapraszam, tak, do nas. W tej chwili zamieszkuje Białystok jeszcze, tak? Ale zapraszam, myślę, że jest to również osoba znana z obozu, między innymi misyjnego.
Ja mam na imię Ela i jeszcze jestem z Białegostoku, chociaż myślę, że czas jest bliski. Słuchajcie, osoby, które były na obozie, wiedzą, jak to mniej więcej wyglądało, ale może powiem o tym. <clears throat> Mniej więcej w styczniu tego roku ja ogólnie nawróciłam się 5 lat temu, trafiłam do Kościoła katolickiego, do wspólnoty katolickiej. Po jakimś czasie zostałam liderem tej wspólnoty, zaczęłam prowadzić młodzież. No i w styczniu tego roku coś mi zaczęło nie pasować, gdzieś zaczęłam ze sobą walczyć, coś mi cały czas nie pasowało. No i kiedy w sierpniu Jurek z obozem przyjechał do Białegostoku, to ja stanęłam na tym placu i w przeciągu 5 minut podjęłam decyzję, że ja chyba muszę z nimi jechać. <laughs> No i następnego dnia, siedząc już u pastorstwa z Białegostoku rano, kiedy wyjeżdżaliśmy, jak się tylko zastanawiałam, Boże, co Ty wyprawiasz? Jak Ty w ogóle możesz takie rzeczy robić? No ale pojechałam, minął tydzień <clears throat> i tak stwierdziłam, że no kurczę, no fajnie z nimi, tak? No fajni ludzie w ogóle.
No i musiałam wracać do Białegostoku, bo miałam jeszcze wtedy troszeczkę pracy, miałam jakieś zajęcia, więc wróciłam i po 2 tygodniach stwierdziłam, że ja jednak nie dam rady i wracam. Wróciłam do drugą część, drugiej części i wróciłam do Zakopanego. No i pod koniec drugiej części Bóg zaczął do mnie mówić, że powinnam się ochrzcić. No ale jak to, Panie Boże, co to za pomysł głupi? Nie? Bóg powiedział mi, pierwszy raz o chrzcie mówił do mnie 3 lata temu, nie? Ale ja wtedy stwierdziłam, no gdzież z takimi pomysłami? Przecież to jest w ogóle niemożliwe, no ja jestem ochrzczona, nie ma w ogóle opcji, to jest jakiś po prostu podszep diabelski, w ogóle to niemożliwe, że tak jest. No ale Bóg zaczął do mnie drugi raz mówić o tym chrzcie i tak mówił, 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 mówił. Mówił całe Zakopane, ja całe Zakopane ze sobą walczyłam. No i tak ostatniego dnia poszłam do Jurka i stwierdziłam, Jurek, chyba tutaj coś, po prostu coś tutaj jest, nie? Coś jest na rzeczy. No ostatniego dnia obozu zostałam ochrzczona, się ochrzciłam, to fantastyczna sprawa. Ale cały czas liczyłam, że wrócę do Białegostoku i wszystko będzie jak dawniej, tak, że ja wrócę, mamy wszystko ustalone. No i wróciłam, nic nie było jak dawniej. I nic mi nie pasowało, nie pasowało mi jeszcze bardziej, jeszcze bardziej wszystko się sypało. No ale moja wspólnota stwierdziła, no dobra Ela, wszystko jest okej, wszystko jest okej, teraz mamy jakiś wyjazd nasz, więc pojechałam na to spotkanie odpowiedzialnych i oczywiście, o, to będziemy robić, to będziemy robić, tu będziemy robić, za to, za to w tym roku jesteś odpowiedzialna. No i my co roku w tej wspólnocie podpisywaliśmy takie zobowiązania, że my po prostu do nich należymy, chcemy posługiwać i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc dowiedziałam się, że 6 mamy podpisywać takie zobowiązania i czułam tak wielki niepokój, że tylko zaczęłam się mówić, Panie Boże, zrób coś z tym, bo ja nie jestem w stanie, tak? No i na 5 wieczorem dowiedziałam się, że jest to przełożone na 19. No i gdzieś po drodze Artur przyjechał na Podlasie i stwierdził, no to może byś przyjechała do Moniek. Może byś przyjechała do Moniek, może coś tam pogadamy, zobaczymy, nie? Więc ja pojechałam do Moniek i tak stwierdziłam, no kurczę, coś mi tu nie pasuje. To jest jakoś tak, coś mi tu nie pasuje, jakoś za fajnie. Coś jest nie tak. Potem jadę na następne spotkanie odpowiedzialnych, gdzie zawsze od lat czułam się tam, jakbym była w domu, to czuję się po prostu obco, nie? Czuję, że ja już nie pasuję do tego systemu, że to nie jest mój układ. Mija 3 dni, ja z tymi ludźmi jestem, no wszystko jest jak dawniej, tak? Ale ja już nie jestem tam sercem, mojego serca już tam nie ma. I zbliża się 19 i ja zaczynam już płakać, tak? Ja już po prostu nie dam rady, mam świadomość tego, że nie jestem w stanie tego zrobić, więc jadę kolejny raz do Moniek. Więc jadę kolejny raz do Moniek i no już wiedziałam, że coś jest nie tak, tak? Jeszcze zanim pojechałam do Moniek, zadzwoniłam do księdza, który był moim stałym spowiednikiem i powiedziałam, słuchaj, jest problem, musimy się spotkać, pogadać. Nie, gadamy, gadamy, gadamy. Ja mu powiedziałam, że jak wygląda problem, jakie ja mam wątpliwości, że to wszystko jest po prostu nie do pokonania. I on stwierdził, spoko, Ela, to jest kryzys, on minie. Ja mówię, no dobra, to niech mija. Powodzenia. Nie? No i minął tydzień.
Po tygodniu pojechałam do Mońek drugi raz, tak spędziłam tam wieczór, noc, porozmawiałam trochę z Wiolą, która jest pastorem w Mońkach. I następnego dnia zadzwoniłam do mojego księdza z informacją: słuchaj, wiesz co, ten akt apostazji, o którym my rozmawialiśmy, to ja bym go chciała zanieść. Mógłbyś zanieść sam, czy mam przyjechać go zanieść? No i pojechałam w następnym tygodniu. Porozmawialiśmy jeszcze troszeczkę i pojechałam do takiego mojego znajomego księdza i powiedziałam mu: wiesz co, muszę ci coś powiedzieć. No i oczywiście zaczęłam owijać w bawełnę, tak jak to ja potrafię. A on w pewnym momencie mi przerwał i powiedział: Ela, spoko, ja się za ciebie modliłam, ja wiem, że ty odchodzisz z kościoła katolickiego, ale wiesz co, mam w tym taki niesamowity spokój, mam w tym taki niesamowity pokój, że wszystko jest okej. I tak stwierdziłam, co? Jakim cudem? I niby, a dlaczego ty tak mówisz? Jak to ty masz niesamowity pokój w tym, że ja odchodzę? No, wszystko jest okej, tak? I to było dla mnie takie ostatnie potwierdzenie, że robię dobrze. Oczywiście potem zaczęła się jakaś walka, tak? Niektórzy ludzie przyklasnęli i mi powiedzieli, że no, jak możesz w ogóle odchodzić ze Świętego Kościoła Katolickiego i w ten sposób grzeszyć. Ale powiem wam, że to, co się działo później, kiedy ja odeszłam, to w końcu poczułam, że zrobiłam to, co powinnam zrobić już bardzo dawno. Że w końcu zrobiłam to, czego Bóg ode mnie oczekuje i poczułam w tym tak niesamowity pokój. I mogę wam powiedzieć, że jest to tak niesamowite, że kiedy idziemy z tym, co Bóg mówi, że kiedy decydujemy się na to, żeby zrobić to, czego Bóg od nas oczekuje, to Bóg nie dość, że nam niesamowicie błogosławi, też nas niesamowicie zabezpiecza i daje nam niesamowity pokój, w którym możemy żyć i który rzeczywiście zmienia jakość życia i żyje się inaczej, żyje się lepiej i nie ma już strachu, tak? Bo ja w pewnym momencie zaczęłam żyć w jakimś strachu, tak? Że myślę co innego, a robię co innego, że z czymś się nie zgadzam, a o tym mówię, bo tak wymaga prawo, tak? I Bóg mi pokazał, że On wyjmuje mnie z tego prawa, że ja już nie podlegam prawu, nie, że ja podlegam tylko duchowi, że ja już nie muszę już wypełniać regułek, nie muszę żyć pod żadną regułką. I myślę, że jest to najlepsza decyzja, jaką mogłam teraz podjąć. I bardzo się cieszę, i bardzo się cieszę, że was mam i bardzo się cieszę, że trafiłam do was i bardzo się cieszę, Jurku, żeś się zgodził wierną katoliczkę chrzcić. <laughs> Nie? I myślę, że to było no naprawdę, no obóz misyjny, ja jestem takim chyba dzieckiem trochę obozu misyjnego, bo obóz misyjny przewrócił mi życie do góry nogami. I za to chwała Panu.